A w tym odcinku zajmiemy się włosami. Dla większej precyzji to bardziej skórą głowy. Pokażę Wam najlepsze produkty na zagęszczenie włosów i ich porost, a także poruszę temat łupieżu i przetłuszczania skóry głowy. Same konkrety, kosmetyki, w tym łagodne szampony, gadżety i porady na zasadzie to rób, a tego nie. Witajcie w Krainie Składów! W tym odcinku postanowiłam zebrać w jednym miejscu najprzydatniejsze kosmetyki i sposoby, które pomogą w opanowaniu problemów ze skórą głowy. Oczywiście pamiętajcie, że zajmuję się tematem ze strony kosmetycznej, więc jeśli problem leży gdzieś głębiej, to przyda się pomoc lekarzy lub trychologów. Ale okej, zaczynajmy! Myślę, że wiele osób najbardziej ciekawi przyspieszenie porostu. Tutaj muszę zaznaczyć, że od samego produktu dużo ważniejszy jest regularny masaż. Skupcie się na tym, aby to nie było tylko zwykłe tarcie. Sama polecam masaż polegający na takim jakby szczypaniu skóry głowy. A jeśli macie jakieś masażery, grabki do wcierania czy inne gadżety, to też spokojnie możecie z nich skorzystać. Ważne, aby po pierwsze wcierka docierała do skóry głowy, a po drugie nie była nałożona i zostawiona, bo wówczas będzie mniej skuteczna. Pierwszy produkt, który u wielu osób błyskawicznie powoduje wysyp baby hair, to rozgrzewająca wcierka Anwen. Jej bardzo ważnym składnikiem jest kozieradka, którą często wykorzystuje się nawet w domowych sposobach na porost czy przeciw wypadaniu włosów. Dodatkowo może hamować nadmierne przetłuszczanie i swędzenie, więc to wręcz honorowy składnik w pielęgnacji skóry głowy. Co ciekawe, w składzie wcierki jest też cebula. Ona również pobudza do wzrostu, a także działa przeciwzapalnie i antybakteryjnie. To ogólnie mocno ziołowa mieszanka wzbogacona niacynamidem, cynkiem czy biotyną. To taki konkret. Jednak warto być przygotowanym, że po zastosowaniu produktu może pojawić się mrowienie czy delikatne podrażnienie, ponieważ wywołujemy niewielki, kontrolowany stan zapalny, który ma pobudzić skórę do pracy. Chciałabym też zaznaczyć kilka sytuacji, w których moim zdaniem ta wcierka może wyjątkowo dobrze się sprawdzić. Przede wszystkim uważam, że to dobre rozwiązanie, jeśli włosy przerzedziły się w wyniku stresu. Kiedy uda się go opanować, ten produkt pomoże na nowo wypełnić fryzurę. Druga sytuacja to przypadek, kiedy cofnęła się linia włosów. Nie do końca chodzi tu o typowe zakola, aczkolwiek pewnie też może pomóc, ale bardziej mam na myśli sytuację, kiedy w okolicy czoła przestają pojawiać się nowe włoski. Wówczas wcierką smarujemy skórę nieco niżej i też powinny pojawić się baby hair.
Drugą wcierką, którą możecie przetestować, jeśli z jakiegoś powodu Anwen Wam się nie sprawdzi, to fioletowa Neboa. W tym produkcie podchodzimy do problemu z nieco innej strony. Przede wszystkim daje szybszy efekt wizualny, bo włosy są lepiej odbite u nasady dzięki proteinom. No i przez to wyglądają na gęstsze. Z drugiej strony działa wzmacniająco, ponieważ zawiera peptydy i mocznik, które dbają o kondycję skóry głowy. Więc Anwen proponuje, jeśli skóra głowy jest generalnie zdrowa czy w miarę zdrowa i wymaga intensywnego pobudzenia, a z kolei Neboa sprawdzi się w przypadku włosów, które wypadają przez ich przemęczenie. Wiecie, za dużo kombinowania, jakieś farbowanie, przesusz, tego typu sprawy. Oczywiście można stosować je zamiennie, bo wzajemnie się wspierają. Tak samo Neboa możecie stosować naprzemiennie z wcierkami alkoholowymi, tak aby uspokoić skórę głowy. Swoją drogą spotkałam się z tym, że niektórzy używają na takie przerzedzenia dermorollerów, czyli wałeczków z igłami, które mają nakłuć skórę i w ten sposób pobudzić włosy do wzrostu. Nie polecam tego rozwiązania i moim zdaniem łatwo można sobie w ten sposób uszkodzić mieszki włosowe. Jeśli jakieś nakłuwanie, to tylko u specjalisty, bo domowe narzędzia mogą rozrywać skórę, wbijać się pod nieodpowiednim kątem, czy może nawet dojść do infekcji. Stanowczo odradzam. A już szczególnie jeśli macie problematyczną skórę głowy i występuje łupież czy nadprodukcja sebum. Wówczas mikroorganizmy mogą narobić niezłych problemów. Każdy człowiek ma mikrobiom, ale nie każdy funkcjonuje poprawnie. Zajmijmy się teraz łupieżem i przetłuszczaniem. Łupież to tak naprawdę temat rzeka, a ich rodzajów jest wiele. Ale oczywiście wyciągnę tutaj takie najważniejsze kroki. Najczęściej mówiąc łupież, mamy na myśli to, że ze skóry sypią nam się białe płatki suchej skóry. Intuicyjnie sięgamy wówczas po szampony przeciwłupieżowe, staramy się mocniej oczyścić skórę głowy, aby nie miało się z niej co sypać, a czasem to błąd. Skoro suche płatki, to może sygnał, że właśnie traktujemy skórę głowy zbyt agresywnie i ona potrzebuje ukojenia. Podobnie jest z przetłuszczaniem, bo skóra, próbując chronić się przed nadmiernym przesuszeniem, zaczyna produkować więcej sebum. Pierwsze, co polecam zrobić, to zmienić szampon na łagodny i spróbować go spieniać, a nie nakładać bezpośrednio z butelki, bo to może być dla skóry zbyt agresywne. Można też spróbować odżywek myjących. Niektórzy, co prawda, dobrze reagują na silne szampony, ale i tak warto sprawdzić różne drogi, w tym mycie na 2 razy, które przy okazji dodaje włosom objętości. Łagodne produkty, które od razu przychodzą mi do głowy, to Hair Retail klasyczny murki albo krem myjący, czarny szampon z Back to Comfort, rozmarynowa włosomyjka z Dla czy Shaidir w piance.
I podkreślam, że wszystkie te szampony nie zawierają CAPB, ponieważ sama źle reaguję na ten składnik i wolę polecać produkty, które go nie zawierają. Wiem, że niektórym nie przeszkadza, ale jednak bazuję na swoim doświadczeniu. Dodatkowo każdy z nich zawiera składniki wspierające skórę skłonną do łupieżu czy przetłuszczania. CAPB to dla przypomnienia kokamidopropylbetainę. I chociaż to łagodna substancja myjąca, to podczas produkcji bywa zanieczyszczana silnymi alergenami. Jeśli często swędzi Was głowa, to może właśnie z tego powodu. Podobnie bywa w przypadku podrażnień podczas mycia buzi, więc warto obserwować skórę, no i sprawdzać składy. Jeśli chodzi o szampony apteczne, czy też bardziej specjalistyczne, typowo przeciwłupieżowe, to poleca się je raczej w ramach czasowej kuracji. Łupież to problem nawracający i korzystając jedynie z silnych produktów, trochę go maskujemy zamiast łagodzić. Można zrobić też tak, że na przykład używamy produktu przez czas określony przez producenta, a później już tylko co parę myć, aby podtrzymać efekt, no a jednocześnie dać skórze czas na nawilżenie. Moim ulubionym, sprawdzonym szamponem na łupież i przetłuszczanie jest Vichy Dercos. Występuje w dwóch wersjach, z żółtym i błękitnym paskiem, ale szczerze oba mi się sprawdzają tak samo. Często je polecam, bo używam regularnie przy nawrotach ŁZS. W obu przypadkach warto też wdrożyć peelingi do skóry głowy albo wybrać się na zabieg w gabinecie. Ja na przykład korzystałam z Oksybrazji w Yasumi. Potraktowałam to jak reset dla skóry głowy i pomogło na dłuższy czas. Koszt tego też nie jest jakiś straszny, bo to między 100 a 150 zł, przy czym często są promocje. Z peelingów polecam przede wszystkim chemiczne, czyli kwasowe i enzymatyczne, a totalnie unikałabym mechanicznych. Łączenie szamponu na przykład z cukrem totalnie odpada. Z łagodniejszych polecam za to Crazy Hair albo Yumi, a z trochę silniejszych Bandi albo Visplantis. Żadne z tych nie powodowały u mnie wysypu na skórze głowy. W przypadku przetłuszczania warto zwrócić uwagę, czy tłusta jest skóra głowy, czy może włosy na długości. Bo jeśli na długości, to być może wcale nie chodzi o nadprodukcję sebum, a o coś zupełnie innego. Na przykład niedobór protein w pielęgnacji albo nadmiar emolientów i przeciążenie. Aby to sprawdzić, możecie wypróbować jakiejś odżywki proteinowej. Z takich mocniejszych, typowo do sprawdzenia, czy to tu leży problem, proponuję przetestować regenerującą odżywkę bez spłukiwania Barwy Botaniki, albo jeśli lepiej czujecie się z takimi do spłukiwania, no to Only Bio. Jak coś, to tylko przypomnę, że to szamponów z tej marki nie polecam, a odżywki są w porządku.
Kolejną bardzo ważną radą jest to, aby suszyć lub przynajmniej podsuszać włosy przed snem i absolutnie nie spać z mokrymi, ponieważ ciepłe i wilgotne środowisko sprzyja między innymi namnażaniu się drożdżaków. Zainwestowanie w dobrą suszarkę to świetny pomysł. Sama używam Remington Keratin Protect. W swojej półce cenowej jest jednym z najlepszych wyborów i stąd bywa często polecana. Zanim ją kupiłam, suszenie trwało długo i często mi się przez to nie chciało, a to zaostrzało problem z przetłuszczaniem. Więc teraz już tego pilnuję i Wam też polecam. Dobra suszarka to zdecydowanie ułatwi. Jeśli chcecie to jeszcze bardziej przyspieszyć, to możecie odcisnąć wilgotne włosy w ręczniczek papierowy. Pamiętajcie też, żeby podczas suszenia wyjść jednak z łazienki, bo tam jest spora wilgotność i tylko utrudni Wam zadanie. Dajcie znać, czy odcinek okazał się przydatny i o czym chcielibyście następny. A jeśli słuchaliście do końca, to poproszę w komentarzu o hasło #suszarka, bo ta okazała się w pielęgnacji ważniejsza niż się spodziewałam. A kto ma skórę, łapka w górę! Dziś się z Wami żegnam. Buziaki! Pa!